Witam, nazywam się Dorota i chciałam po prostu podzielić się moimi opiniami o kursie. Właściwie mieszkam w Belgii, co robię zawodowo? Sprzątam. Jak rozpoczęłam naukę, to po prostu chciałam dodatkowo poznać drugi język. Bardzo mi to pomogło. Pani Kasia jest niesamowita, ma bardzo dużo energii i naprawdę tylko trzeba się samemu też przyłożyć. A ja no niestety tak mi się ułożyło, że miałam później przymusowy wyjazd, przymusowy konieczny wyjazd do Stanów. Także mi się trochę pokrzyżowały te plany, ale niemniej jednak ja chcę cały czas wrócić. Muszę nadrobić to wszystko. Chcę uczestniczyć w tym kursie nadal. Dziękuję. Witam, nazywam się Dorota i chciałam po prostu podzielić się moimi opiniami o kursie. Właściwie mieszkam w Belgii, co robię zawodowo? Sprzątam. Jak rozpoczęłam naukę, to po prostu chciałam dodatkowo poznać drugi język. Bardzo mi to pomogło. Pani Kasia jest niesamowita, ma bardzo dużo energii i naprawdę tylko trzeba się samemu też przyłożyć. A ja no niestety tak mi się ułożyło, że miałam później przymusowy wyjazd, przymusowy konieczny wyjazd do Stanów. Także mi się trochę pokrzyżowały te plany, ale niemniej jednak ja chcę cały czas wrócić. Muszę nadrobić to wszystko. Chcę uczestniczyć w tym kursie nadal. Dziękuję.